Oglądasz filmy popularnych youtuberów i marzy Ci się intro, czyli takie po prostu coś na początku Twojego filmu, co będzie przykuwało uwagę i pokaże, jak bardzo profesjonalny bądź profesjonalna jesteś. Ale żeby dodać to intro, to trzeba najpierw się zastanowić, czy faktycznie w ogóle warto. I przedstawię Ci dzisiaj moje spojrzenie na intro i na to, jaki ma wpływ na statystyki, szczególnie u osób, które dopiero zaczynają na YouTube. A że jesteśmy w gronie YouTube dla początkujących, czyli osób, które kanał rozpoczęły, mają kilkadziesiąt, kilkaset subskrypcji, gdzieś tam do 1000, albo osób, które dopiero planują zacząć, no to musimy trochę inaczej spojrzeć na te intro. To jest taka rzecz, która bardzo fajnie wygląda i w momencie, kiedy my patrzymy z perspektywy osoby, która planuje kanał na YouTube, to często jest tak, że nam się właśnie wydaje, że te intro, ten początek filmu, w którym gdzieś tam przelatują nasze zdjęcia albo jakieś klipy i tak dalej i jest muzyczka i w ogóle, że to jest takie naprawdę fajne, profesjonalne. I mamy na myśli to, żeby faktycznie też tak oczywiście mieć, bo wtedy lepiej to będzie wyglądać. Natomiast musimy sobie uświadomić jedną rzecz. Osoby, które już te intra mają i są przede wszystkim popularnymi youtuberami już i mają niejednokrotnie setki tysięcy subskrybentów, to są osoby, których fani obejrzą cokolwiek oni gdzieś tam nie opublikują, więc nawet jak opublikują głupoty, to i tak ich widzowie to obejrzą. I teraz, co jest bardzo ważne na YouTubie, szczególnie jeżeli zaczynasz, bardzo ważna jest długość filmu, czas oglądania Twojego filmu i średni procent obejrzenia Twojego filmu. To są statystyki, które jesteś w stanie sprawdzić w YouTube Studio. Te statystyki mówią o tym, jak długo ludzie po wejściu na Twój film w tym filmie zostają i go faktycznie oglądają. I na początku ten średni procent obejrzenia, żeby on był w miarę wysoki dla Ciebie, jest dosyć ciężko to jakby osiągnąć, tak? Jest dosyć ciężko tą uwagę odbiorców utrzymać. Sam YouTube, nawet w statystykach właśnie takich pod względem czasu oglądania Twojego filmu, on zaznacza nam pierwsze 30 sekund naszego filmu, bo chce nam dać informację, ile osób nam zostaje na tym początku filmu, a ile z niego po prostu gdzieś tam ucieka. Tak? I teraz każda sekunda, którą my tracimy na coś, co nie jest wartością dla widzów, co nie odpowiada na ich pytania, zbliża nas do tego, że widzowie wychodzą z naszego filmu. Szczególnie na początku naszej drogi, szczególnie w branżach edukacyjnych, w których my, jak Wam próbuję cały czas po prostu gdzieś tam kłaść do głowy, my powinniśmy się skupić w szczególności na początku na tym, żeby nagrywać filmy na tematy, które odpowiadają na pytania tych naszych odbiorców. I teraz jeżeli ktoś pyta Jak montować film w InShocie, tak? Jak zacząć montować filmy w InShocie na przykład i wchodzi w film jakiegoś tam po prostu twórcy na YouTubie, który ma na to odpowiedzieć, to nie chce przez 10 sekund albo nawet przez 5 oglądać wstępniaka tej osoby i w dobrej wersji zdarzeń ta osoba przewinie trochę do przodu, żeby nie musieć tego intra oglądać, bo ta osoba się śpieszy. Chce dostać odpowiedź na swoje pytanie, tak? Więc tutaj automatycznie, jeżeli chodzi o statystyki, nam te parę sekund, kiedy ta osoba przeskoczyła dalej i przeskoczyła te nasze piękne intro, ten nasz jakby zwiastun całego kanału, tak? W tym momencie te sekundy nam uciekają ze średniego procentu obejrzenia. My tych cennych sekund, my tych cennych procentów średniego czasu oglądania nie chcemy tracić na początku naszej drogi na YouTube. Dlatego, że to im dłużej widzowie są na naszym filmie, wpływa na to, jak YouTube się na nas zapatruje, jaki daje nam zasięg, czy poleca nas na stronie głównej YouTube'a, czy poleca nas jako następny film polecany po prostu po prawej stronie innych filmów, tak? To wszystko ma na to wpływ. Więc nie dodajmy rzeczy, które mogą tą uwagę widzów gdzieś tam nam zabierać, szczególnie na początku filmu. Na początku filmu my musimy zapowiedzieć ten film, to co w nim będzie, co z niego uzyskasz i to w bardzo szybki sposób, tak aby tym haczykiem zahaczyć uwagę tego widza i wprowadzić go do tego konkretnego filmu, a nie żeby mu wytłumaczyć, o czym jest nasz kanał, albo że my tak pięknie zmontowaliśmy sobie intro. Jak widzisz, ja jestem raczej anty-intro, więc zachęcam Was może do dyskusji też w komentarzach, jak Wy do tego podchodzicie. Natomiast ja Was mocno zachęcam do tego, jeżeli zaczynacie, to wstrzymałabym się z tym intrem, ponieważ ono może Wam ten czas oglądania i średni procent obejrzenia zmniejszać, a nie o to nam tutaj chodzi. Chodzi nam o to, żeby on gdzieś tam rósł. A to był kolejny film z serii vlogmasowej tegorocznej i jak intro. I zachęcam Was serdecznie do tego, żeby zapisać się do naszego wyzwania vlogmasowego. Otrzymacie dzięki temu kalendarz 31 pomysłów na filmy, na shortsy oraz linka do zamkniętej grupy na Facebooku, gdzie możecie dzielić się swoimi vlogmasowymi filmami i zadawać też pytania w ramach tego vlogmasu. Wszystkie linki znajdziecie w opisie, a jeżeli już prowadzisz swój kanał jakiś czas, bądź masz to w planach i bardzo mocno boisz się hejtu i tego, co zrobić, jeżeli faktycznie Cię spotka, jak radzić sobie z negatywnymi komentarzami, to koniecznie zobacz film, który teraz wyświetli Ci się na ekranie końcowym, ponieważ właśnie w nim opowiadam na ten temat. Do zobaczenia w tym filmie. Cześć!